Cześć, witajcie w tym odcinku. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować książkę Magiczny Piesek. I zawsze w takich książkach są dwie historie i tu akurat jest jeszcze magiczny... Co? Magiczny czar. Na początku książki jest taka mm, list do takiego pieska magicznego, którym po prostu ma się ukryć. Tu jest magiczny piesek, książka dla dzieci, tutaj pisze zapowiedź tej książki. Oczywiście jest obrazek. Tu jest, tu jest prolog i tu wielką to się zaczyna S. To jest już rodzina pierwszy, rozdział pierwszy tu jest. I no to tutaj jest taka, wiecie, wierzcie, no wiecie, obrazek. Chyba już to przeczytałam i to idę to oddać do biblioteki, bo dzieci z biuletin, bo mamy do przeczytania. Rozdział drugi, rozdział czwarty, już tak może pod koniec Wam przelecę. To jest taki fajny obrazek. Mniej więcej taki. No i tak wygląda koniec. I tak tył. Do zobaczenia, do Pa i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Polecam tą książkę. Pa!